Dzisiejszy temat to te- rozmowa telefoniczna. Witam wszystkich serdecznie, Szymon Marciniak z tej strony. Dzisiaj na spacerze znowu i mała przerwa na niemiecki. Jedna z moich uczennic nawiązała do tego, że pracowałem jako spedytor kilka lat i chciała słownictwo w tej branży. Faktycznie kilka, czy też nawet kilkanaście osób przygotowywałem do pracy jako spedytor, czy też osoby już pracujące na tej, na tym stanowisku prosiły mnie o, o w jakiś sposób o pomoc językową, żeby, żeby ogarnąć, opanować podstawowe pojęcia, zwroty, czasowniki, rzeczowniki i tak dalej. Chętnie zrobię to dzisiaj. Praca jako spedytor to jest temat, który zajmie kilka filmów. Dzisiaj chciałbym rozpocząć od lekcji na temat rozmowy telefonicznej, czyli jak tą rozmowę przeprowadzać, jakie zwroty używać i tak dalej. Zatem do dzieła. An die Arbeit. Pamiętam, jak pracowałem w jednej z firm yy, i wdrażałem nowego, nową osobę właśnie na stanowisko yy, spedytora. Yy, Pytał mnie, jak to zrobić, jakie podstawowe zwroty i tak dalej. Moja rada była taka, mówię, jeżeli masz stres przed tą pierwszą rozmową telefoniczną, rozpisz sobie, napisz sobie na kartce, co chcesz powiedzieć i napisz to całe frazy, całe zdania. Takich prób zrobisz trzy cztery, a potem sam, mówię, potem popłynie, to znaczy będziesz już wiedział, jak mówić, nie będziesz się musiał zastanawiać nad tym, yy, bo te zwroty są tak na tyle już potem yy, będą opanowane, że nie będziesz się musiał nad, nad nimi zastanawiać. Także dzisiaj rozmowa telefoniczna, jak ona wygląda. Po pierwsze, jak zaczynacie rozmowę, yy, to przedstawcie firmę, tak? Przedstawcie firmę, z jakiej firmy jesteście, a później nazwisko. Dlaczego? Można to łatwo i szybko wyjaśnić. Wyobraźcie sobie, że ta osoba, niech to będzie spedytor, odebrał już w międzyczasie, od, od początku swojej pracy, odebrał z pięćdziesiąt, może i więcej telefonów. I teraz, gdy dostaje pięćdziesiąty pierwszy telefon, pierwsze co złapie z tamtej strony słuchawki, czyli nas, to złapie firmę. Jeżeli złapie, zrozumie nazwę firmy, to w jaki sposób was umiejscowi, zaszufladkuje, to znaczy będzie wiedział, czy to jest kontrahent, czy to jest jakiś klient, czy to jest ktoś prywatnie dzwoni do kogoś, czy ktoś, czy to jest jakiś dostawca, jeżeli chodzi o na przykład firmę, firmę produkującą, produ-, produkcyjną. Po firmie rozpozna już mniej więcej, czy to jest jego temat, jak może przebiegać ta rozmowa, czy, to, czy ten telefon <laughs> oznacza problemy, czy ten telefon oznacza jakieś, jakieś wyjaśnienie faktur, które gdzieś musiał ktoś przesłać i nie przesłał. Także pierwsza nazwa to jest pierwsza rzecz, którą musicie przedstawić podczas swojego przedstawienia, zaprezentować, to jest właśnie nazwa firmy. On będzie wtedy łatwiej was chwyci. Gdy zaczniecie rozmowę od nazwiska, powiedzmy ja dzwonię do firmy i, i mówię, ich heiße Szymon Marciniak, Moje nazwisko temu człowiekowi nic nie powie, jeżeli, jeżeli się do tej pory nie słyszeliśmy, nie znamy. Dlatego i tak zapytał firmę. Skąd pan dzwoni? Woher, woher rufen Sie an? I dlaczego pan dzwoni? W jakiej sprawie i tak dalej, nie? Dlatego pierwsza firma, potem nazwisko i wtedy już przebiega rozmowa. Możecie przedstawić się jako po prostu firma, nie? Spedition A B C. Yy, możecie dołożyć, oczy-, oczywiście dokładać swoje nazwisko, czyli Szymon Marciniak am Apparat. Yy, czyli Szymon Marciniak przy telefonie. Możecie dorzucić, yy, tutaj mówi Szymon Marciniak. Już po tej nazwie, po podaniu nazwy firmy mówicie hier spricht Szymon Marciniak. Yy, tutaj mówi Szymon Marciniak. No i teraz yy, przedstawicie temat swojej rozmowy. Ta osoba już wie, yy, jaka firma, wie, no, kto nazwisko powie tej osobie bardziej lub mniej, ale przede wszystkim temat tej rozmowy. Możliwe, że jest tak, że wiecie, do kogo dzwonicie. To znaczy szukacie pana Schmidta, e, konkretnie i dzwoniąc do firmy, szukacie tę, tą osobę. I dzwonicie wtedy mówiąc, chciałbym rozmawiać z panem Schmidtem. Brzmi to po niemiecku Ich, möch-, ich möchte Herrn Schmidt sprechen. Ich möchte Herrn Schmidt sprechen. Co ciekawe, nie ma tutaj przyimka mit i nie będzie. Dla mnie to też, też był szok. Też mi się wydawało, że skoro sprechen mit, to jest takie jasne, że rozmawiać z kimś. Ym, nie wiem, jak to się dzieje. Rozmawiając naprawdę z wieloma firmami przez te kilka lat pracy zawodowej, y, nie spotkałem się z zwrotem, że ktoś mówi, y, że ktoś mówi, na przykład dzwoniąc do mnie jako do firmy mojej, z-, że, że on chce, er möchte mit jemandem sprechen. Nie, używał nazwisko e, od razu, czyli ktoś tam mówił, ich möchte Herrn Schmidt sprechen. I wtedy Herrn Schmidt jest traktowany jako akusatyw. Po prostu, sprechen kogo co. E, Ja mam na to wyjaśnienie takie moje, e, osobiste, to znaczy wyjaśniam to w ten sposób, że do tej rozmowy jeszcze nie doszło. Czyli ja w tym momencie ja chcę tą osobę zagaić i tutaj nasuwa się czasownik ansprechen, zagaić rozmowę, zacząć rozmowę. Dlatego to sprechen jest pochodne, według mnie jest pochodne od czasownika ansprechen, dlatego mówimy ich möchte Herrn Schmidt sprechen. Ym, w momencie, gdy wymawiamy nazwisko Schmidt, to informacja zwrotna może być różna. Może być, jak było, w, może być połączenie. Osoba, która do, do której dzwonimy, deklaruje: przełączam pana. Ich stelle Sie durch. Może być, że tej osoby, pana Schmidta, nie ma przy biurku, nie ma go przy telefonie, czyli innymi słowy, jest w firmie, ale nie odbiera. I teraz Niemiec nam powie taką informację: Herr Schmidt ist nicht am Platz.
Er ist nicht am Platz, czyli nie ma go na miejscu, nie ma z nim kontaktu, to znaczy nie odbiera telefonu, pewnie jest w firmie gdzieś, ale się pojawi w firmie za, nie wiem, na stanowisku za dziesięć, za piętnaście, za pół godziny. I, i Niemiec użyje takiego zwrotu. Herr Schmidt ist nicht am Platz. I możemy, może się okazać, że dzwonimy do pana Schmidta i pana Schmidta nie ma w firmie, w ogóle go nie ma. Także nie zastaniemy go, tylko telefon komórkowy. I informacja o tym, że nie ma go w firmie, może brzmieć w ten sposób. Pana Schmidta nie ma dziś, pana Schmidta dzisiaj nie ma. Herr Schmidt ist heute nicht da. Inna odpowiedź może brzmieć, pana, pana Schmidta nie ma dzisiaj w firmie. I zabrzmi to, Herr Schmidt ist heute nicht im Hause. Wiem, słyszycie słowo Hause. Hause to dom. Nie wiem, dlaczego tak jest. E, również to potwierdzam moją pracą w, w, na różnych stanowiskach. Po prostu Niemcy tak mówią. Jeżeli kogoś nie ma w firmie, nie ma go w budynku po prostu, bo z różnych powodów, delegacja, wyjazd, jest chory, mówią ist nicht im Hause. Tak się zwracają, tak to, tak to wyrażają. Może się okazać, że pan Schmidt jest na urlopie. To wtedy powiedzą Herr Schmidt hat einen Urlaub. Albo dosłownie pan Schmidt robi urlop, czyli Herr Schmidt macht einen Urlaub. Albo może się okazać, że pan Schmidt ma dzisiaj wolne. Nie? To jeszcze, to jeszcze nie jest urlop, tak? Urlop jest kilkudniowy, mieć wolne to może być jeden dzień. Pan Schmidt ma dzisiaj wolne. Herr Schmidt hat heute frei. Ym, I również w tej kwestii możemy dopytać, a kiedy, kiedy przyjedzie pan Schmidt? Wann kommt Herr Schmidt? Albo kiedy pan Schmidt będzie ponownie w firmie? Wann ist Herr Schmidt wieder im Hause? Albo kiedy, kiedy pan Schmidt znowu będzie? Wann ist Herr Schmidt wieder da? Mówicie informację, żeby, żeby tego człowieka naprowadzić na myśl. Czyli mówicie na przykład, widziałem, że macie ładunek z Wiednia do Neapolu. Ich habe gesehen, dass Sie eine Ladung albo eine Fracht von Wien nach Neapol haben. I dopytujecie wówczas, ist die Ladung immer noch aktuell? Czy ten ładunek nadal jest aktualny? Albo możecie po prostu zapytać, ma pan jeszcze ten ładunek? Haben Sie noch die Ladung? Albo haben Sie noch die Fracht? Macie nadal ten ładunek? Haben Sie die Ladung immer noch? Immer noch oznacza nadal. To jest takie, mm, tak jak macie słowo noch jeszcze, to immer noch jest tego takim rozwinięciem, takim wzmocnieniem. Haben Sie die Ladung immer noch?
Możliwe, że ten ładunek jest u tego pana, już bezpośrednio możecie o nim rozmawiać, ale możliwe, że ten pan nie jest odpowiedzialny za ten ładunek. On może powiedzieć tak. No tu wariantów jest kilka. Może powiedzieć, e, to robi pan Schmidt. Das macht Herr Schmidt. Albo e, za to jest odpowiedzialny pan Schmidt. Dafür ist Herr Schmidt verantwortlich. Albo tym się zajmuje pan Schmidt. Damit beschäftigt sich Herr Schmidt. I teraz cokolwiek tam powie, raczej nie będzie czekał na odpowiedź waszą, czy chcecie połączenia, czy nie. Raczej będzie was chciał przyłączyć do pana Schmidta i powie to takimi słowami: Ich stelle durch. I teraz y, jest to pewnie dla, dla wielu z was jakieś tam pytanie, kwestia. Dla mnie to była, ponieważ ja wiem, że czasownik verbinden to jest łączyć, nie? I, i znam taki zwrot ich verbinde sie mit. Natomiast szczerze mówiąc, z praktyki mojej jako spedytor, też jako, jako człowiek pracujący w, w eksporcie, czy też jako menadżer produktu, pracując w firmach, nikt tak nie, takiego zwrotu z, Niem z Niemców nie używał. Wszyscy mówili ich stelle sie durch. Albo bez tego sie, że panią przestawię, połączę, albo bez tego sie. Albo z, albo bez. Czyli ich stelle, ich stelle durch. Słyszymy jakąś melodię, wówczas, wówczas trwa połączanie. No i lądujemy na biurku tego pana. I ten pan się przedstawia, na przykład Herr Schmidt am Apparat, hier Schmidt, albo cokolwiek, nie? Ich bin, ich bin Herr Schmidt mm, i tak dalej. Wtedy przechodzimy do, do tematu, możemy powtórzyć, tak? W jakiej sprawie dzwonimy, czyli dzwonimy w sprawie ładunku. Ich, e, i mówisz, mówicie, um, dzwonię w sprawie, w sprawie ładunku z, Wied, z Wiednia do Wenecji. Ich rufe, aha, powtórzmy sobie czasownik dzwonić do kogoś, anrufen plus akusatyw. Czyli mówicie tak. Dzwonię z, w sprawie ładunku z Wiednia do Wenecji. Ich rufe wegen der Ladung von Wien nach Venedig an. Wegen to słowo oznaczające z powodu, w sprawie. W tym, w tej rozmowie telefon, telefonicznej jest to jak najbardziej adekwatne. I wtedy zadajcie to pytanie bezpośrednio tej osobie. Ma pan jeszcze ten ładunek? Haben Sie immer noch die Ladung? Albo ma, ten, ma pan jeszcze ten Fracht? Haben Sie immer noch die Fracht? Um, no i teraz może przebiegać taki temat, czy, czy on was zna i może, może, może się dopytywać, z kim jesteście. E, chociaż jeżeli ktoś, firmy transportowe, spedycyjne są na rynku dosyć znane, jeżeli ktoś jest totalnie nieznany, no to może, może, może dostać takie pytanie. Woher sind Sie? Skąd pan jest? Pytanie do was jako do spedytora, nie? Woher kommen Sie? Albo wo sind Sie? Gdzie pan jest? Gdzie państwo są jako firma, nie? Jeżeli firma jest nieznana, dla niego przynajmniej.
To wtedy się przedstawiacie, firma A B C Spedition, ich rufe aus, aus Polen an, äh, aus, no i powiecie miejscowość, niech to będzie Kraków, Krakau. Ym, I wtedy, wtedy już mniej więcej albo jest gotowy wam ten ładunek dać, albo, albo stwierdza, że, że ładunek sprzedany, bo, bo nie chce wam go dać, nie? Mimo że go ma. To już jest kwestia dalsza, dlaczego tak to się dzieje, ale to już jest inny temat, inny temat. I wracając do wątku ładunku, odpowiedź tego pana Schmidta może brzmieć: nie, nie mam już tego ładunku. I zabrzmi to: nein, ich habe diese Ladung nicht mehr. Może powiedzieć: ja nie mam ładunku, żadnego ładunku. Ja nie mam żadnego ładunku. Zabrzmi to: ich habe keine Ladung. Może dołożyć, ja już więcej nie mam żadnego ładunku. Na przykład miał, jakąś miał jakiś zestaw, jakieś tam kilka ładunków, które musiał sprzedać i mówi, że dzisiaj już nie mam żadnego ładunku. Zabrzmi to: ich habe keine Ladung mehr. Może powiedzieć, że ładunek jest sprzedany, also ist verkauft. Das ist schon verkauft, to już jest sprzedane. Albo może powiedzieć dosłownie, że on to zrobił, czyli sprzedał. Czyli inaczej, sprzedałem ten ładunek. Zabrzmi to: ich habe das schon verkauft. Gdy ustalimy już wszelkie szczegóły, to wówczas może paść: zadzwonię do pana jutro. Ich rufe Sie wieder morgen an. Tutaj również potrzebny nam jest czasownik oddzwonić. Oddzwonić to jest zurückrufen. Czyli jak wiemy, że czasownik rufen, anrufen to zadzwonić, wystarczy położyć zurück z przodu, z przodu już tego an nie, nie, nie dajemy, to wtedy mamy zurückrufen, to jest oddzwonić do kogoś. Czyli oddzwonię do pana, ich rufe Sie zurück. Albo ktoś prosi nas, niech pan jutro oddzwoni. Rufen Sie morgen zurück. Może coś przeoczyłem, może jeszcze coś, coś dodam, ale myślę, że podstawowe rzeczy w rozmowie, która też nie wiemy, jak, jak się potoczy, tak? Ja zazna- ta rozmowa, którą tutaj zaprezentowałem, to jest rozmowa przy takich, mm, przy takiej znajomości języka średniej, kiedy nie jesteśmy w stanie przeskoczyć na inny temat w miarę swobodnie, kiedy jesteśmy zorientowani tylko i wyłącznie na rozmowę o ładunku. Oczywiście można zażartować, można coś tam wspomnieć o, o pogodzie w Niemczech, o sytuacji politycznej w Niemczech, w Polsce i tak dalej. To jest kwestia, z kim rozmawiamy i czy takie tematy w ogóle są, są na topie po jednej, jak i po drugiej stronie. Zapraszam na mojego Facebooka. Linka znajdziecie na dole. Jeżeli Wam się podobał ten film, zapraszam również do subskrybowa- subskrybowania. Ja nadal mam problem z tym słowem mojego kanału na YouTube.
Jeżeli wszystko, co, wszystko, co tutaj powiedziałem, ma swoje odzwierciedlenie na moim blogu, który piszę od kilku lat. Zwroty, które tutaj powiedziałem, może coś tam jeszcze dodam, albo jestem w stanie dodać, ponieważ film, wiadomo, jest to formą zamkniętą, natomiast blog zawsze mogę edytować, mogę coś dołożyć, jeżeli macie jakieś sugestie w temacie. Jeżeli Wam się podobało, dajcie lajka. Ja będę wiedział, że Wam się to, że wam się, że Wam to odpowiada taka forma, że, że będzie to też znak dla mnie, że mogę robić dalej tego rodzaju filmy i, i, i to się spotyka z Waszym zainteresowaniem. Dziękuję dzisiaj na dzisiaj wszystko i zapraszam do następnego filmu.